Julia Matuszewska, TP Info, zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. W najbliższy czwartek o godzinie 18 w Galerii Poland w Wysogotowie odbędzie się spotkanie poświęcone inwestycjom alternatywnym MS Invest Days. W najbliższy wtorek o godzinie 16 odbędzie się 27. sesja Rady Gminy. Fundacja Kreatywna imienia Szymka Walkowiaka została wybrana na partnera gminy Tarnowo Podgórne do realizacji projektu edukacyjnego w ramach Priorytetu 6 Fundusze Europejskie dla Wielkopolski o silniejszym wymiarze społecznym. Kultura. 6 lutego o godzinie 19 w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się spektakl pod tytułem Seks dla opornych Warszawskiego Teatru Skene oraz Domu Kultury w Rawiczu. 8 lutego o godzinie 12:30 w Domu Kultury w Tarnowie Podgórnym odbędzie się spektakl Stacha Sposób na Stracha Teatru Kreownia. 9 lutego o godzinie 19 w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się koncert operetkowy pod tytułem Opowieść Księżniczka Czardasza w wykonaniu Orkiestry Salonowej Moderato z Bydgoszczy oraz solistów. 3 marca o godzinie 19 w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się koncert Grzegorza Tournée. Bilety na wszystkie wydarzenia do nabycia na biletyna.pl. Sport. Po wygranym meczu z Mana Lake Sokół Marbo Międzychód w najbliższą sobotę o godzinie 15 w hali OSIR w Tarnowie Podgórnym drugoligowa Mixtol Tarnowia Basket zagra z Kante Basket 2000 Kruszwica. Trzecioligowcy zakończyli fazę zasadniczą zwycięstwem ze Szponami Wronki. W minioną sobotę odbyła się czwarta edycja Lew Cup, zorganizowanego przez Akademię Piłkarską Lwy. UKS Orzeł Lusowo rozpoczął nabór uzupełniający na treningi karate tradycyjnego. Lekkoatleci GKS Tarnowi zdobyli medale i poprawili rekordy życiowe podczas zawodów w Kaliszu i Wałczu. GKS Tarnowia wygrała w sparingu z Canarinhos Skórzewo 6-0. 22 lutego o godzinie 9 w kręgielni Wektor odbędzie się piąta konkurencja rankingu sołectw. Trwają zapisy na Bieg Lwa, który odbędzie się w maju w Tarnowie Podgórnym. A przed nami weekendowe rozgrywki ligowe Kings of the Table, w tym w najbliższą sobotę o 15:30 w Przeźmierowie drugoligowcy zagrają z Wichrem Liściec Wielki. Jeśli macie Państwo ciekawostkę z gminy Tarnowo Podgórne, a może jakiś problem, który chcielibyście nagłośnić, to zapraszamy do kontaktu. A po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na tp.info.pl oraz na nasz profil facebookowy TP Info. Zachęcam do obserwowania naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.